Witam, witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Dzisiaj porozmawiamy, dlaczego jest taki ważny stosunek omega trzy do omega sześć. Dlaczego jest to takie ważne dla naszego ciała. Jest mnóstwo informacji na internecie, które są, wzajemnie się wykluczają po prostu i dlatego warto by było ten temat poruczy, poruszyć. Nie wiem, ile czasu potrwa ten live'ik, ale mam nadzieję, że będzie wartościowy. Jeśli mnie widzicie, jeśli mnie słyszycie, puśćcie mi palucha, puśćcie mi serducho. Wtedy Facebook wyświetla ten live dla większej ilości osób, tak samo na YouTubie, bo pewnie pobierzemy ten film i wsadzimy go na YouTube'a. Także zachęcam Was do tego, aby dać nam znać, dać nam sygnał, jak również podzielcie się tym live'em z innymi, po to, żeby inni też mogli korzystać z tych informacji. Ja Was dzisiaj nie widzę, co prawda, bo patrzę na, ustawiłem komórkę w drugą stronę, żeby można było widzieć tablicę i mam nadzieję, że Wy to wszystko widzicie. Dobra, widzę, że tu są komentarze, wszystko jest w porządku. Zacznijmy od y, takich informacji, które tak naprawdę od y, półtora roku spędzają mi sen z powiek y, i y, ta informacja, która jest wszędzie i większość osób już o tym wie, Polacy masowo wymierają. Z danych GUS-u wynika, że w dwa tysiące osiemnastym roku liczba zgonów wyniosła czterysta czternaście tysięcy. Najwięcej od czasów drugiej wojny światowej. Już nawet o trzy procent więcej niż w roku ubiegłym, także to wszystko rośnie. I tutaj znalazłem artykuł, gdzie jest napisane, że GUS przewidywał taką liczbę zgonów dopiero w roku dwa tysiące trzydziestym drugim. Czyli coś jest nie tak, coś jest na rzeczy. Nie wiem, na jakiej podstawie myślono, że będziemy w takich ilościach umierać w dwa tysiące trzydziestym drugim roku. Najlepiej by było, jakbyśmy żyli jak najdłużej, a przynajmniej wykorzystali to życie w, we właściwy sposób. I dany, z danych GUS-u co wynika? Przede wszystkim co dziesiątkuje Polaków. To samo co na świecie. Przede wszystkim numer jeden to są wszelkiego rodzaju choroby serca i dzisiaj na ten temat będziemy dużo rozmawiać. Na drugim miejscu w Polsce praktycznie to samo co na świecie, to są choroby naczyń krwionośnych mózgu, czyli też układ krwionośny. Na trzecim miejscu to są nowotwory i tak dalej, i tak dalej. Na świecie najwięcej osób umiera na, na jakieś choroby układu krążenia. W dwutysięcznym roku takie dane znalazłem, bardzo fajna tabelka była. Było to prawie osiem milionów zgonów na świecie. Na drugim miejscu były wtedy zawały, prawie sześć milionów zgonów. I na trzecim miejscu następny problem z układem krążenia, który zabijał prawie cztery miliony ludzi na świecie. Także bardzo dużo ludzi umiera na świecie i są różnego rodzaju robione badania, które mają nam pokazać, udowodnić, który sposób życia, bycia czy sposób leczenia jest najlepszy po to, żeby wydłużyć nam życie, po to, żeby jakby zlikwidować te, te epidemie, tak, zawałów, chorób układu krążenia. I bardzo mocno zwraca się uwagę uwagę na o, e, tak zwany essential fats, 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 czyli oleje omega trzy, omega sześć. I um, To jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że tak naprawdę, kiedy naukowcy patrzą na różnego rodzaju badania, to każdy patrzy na te badania ze swojej strony, ze swojej perspektywy. Czyli jakby jest jakiś wynik, prowadzi się jakieś badanie, na przykład prowadziło się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku przez dziesięć lat badanie na dwudziestu ośmiu tysiącach osób, którym badano na przykład, jaki mają stosunek omega trzy do sześć w swoim organizmie i zauważono, że kiedy ten stosunek zbliża się do jeden do jednego, to wtedy dużo mniej było zawałów i problemów z, z układem krążenia. Natomiast co zrobiono? Niektórzy popatrzyli na te wyniki i powiedzieli, no dobrze, no w takim wypadku trzeba podnieść nam ilość omega trzy, Potrzebuje, potrzebujemy zachęcić ludzi do spożywania dużo większej ilości ryb, e, powinniśmy wymyślić kapsułki z omega trzy i nagłośnić sprawę omega trzy. Ale bardzo mało osób skupiło się nad tym, że skoro ten stosunek omega trzy do omega sześć jest nieprawidłowy, czyli jest za długo, za dużo omega sześć, to powinniśmy obniżyć omega sześć i to też rozwiąże nasz problem. I chciałbym dzisiaj Ci o tym mniej więcej powiedzieć. Czyli choroby krążenia stają się tak naprawdę plagą. To jest plaga i tutaj problemem nie jest to, że masz wysokie ciśnienie. Problemem nie jest to, że masz wysoki cholesterol. Problemem, problemem nie są te rzeczy, o których Ci się mówi. Problem powstaje dużo wcześniej i o tym też Ci dzisiaj powiem. Przede wszystkim wprowadzamy za dużo omega sześć do naszego organizmu. A gdzie jest najwięcej omega sześć? Uwaga! Olej kukurydziany, numer jeden na świecie, najwięcej omega sześć. Gdzie taki olej jest y, używany? We wszelkiego rodzaju produkcji przemysłowej. Czy to będą fast foody, czy to będzie produkcja y, przemysłowa pokarmów gotowych do włożenia do mikrofali. Jakiekolwiek pokarmy, które powstają z najtańszego oleju na świecie. Dlaczego olej kukurydziany jest najtańszy? Ponieważ produkuje się go z G M O najwięcej na świecie. Zaczęto wyciskać z niego olej, kiedy jest jego najwięcej, najwięcej osób go używa, to wtedy on jest najtańszy i po prostu jest wszędzie, a tam jest po prostu załadowane to omega sześć. Olej słonecznikowy również, olej sojowy, to jest drugi na świecie produkowany z G M O olej, jak również olej z nasion bawełny, który w Polsce chyba nie do końca jest znany, ale na całym świecie bardzo dużo tego oleju się produkuje. I teraz ja tutaj mówię o olejach rafinowanych. Ja tutaj mówię o olejach, które powstają w procesie rafinowania. I ja mówię tutaj o olejach, które używamy do smażenia, do pieczenia, do duszenia i gotowania. I teraz pytanie zachodzi, po co? I dlaczego, kiedy naukowcy przyglądają się tego rodzaju badaniom, nie zwracają uwagi na to, że to nie jest problem tego, że nie dostarczamy sobie wystarczająco omega trzy, tylko że dostarczamy sobie za dużo omega sześć. W Stanach Zjednoczonych taki współczynnik się podaje, że Amerykanie dzisiaj spożywają około jeden do dwudziestu.
Taki jest stosunek, czyli tutaj mamy omega sześć, a tutaj mamy omega trzy. Czyli taki stosunek jest w Stanach Zjednoczonych. W Polsce prawdopodobnie podobny jest, a powinno być jak najbliżej jeden do jednego. Widzisz, pierwotny człowiek e, spożywał mniej więcej jeden do jednego. W naturze było wszystko jasne, nikt nie rafinował nam olejów, e, pokarmy były spożywane tak jak, tak jak są i w ten sposób dostarczaliśmy sobie wszystko, co jest nam potrzebne. Dzisiaj, a w zasadzie ostatnie sto lat temu, kiedy zostały wymyślone oleje rafinowane, wszystko zostało zachwiane i pojawił się problem. Pojawił się problem, leczy nam się zupełnie co innego, a powinno się zwrócić uwagę na coś innego. Jak powstaje taki, taki problem naszego układu krążenia? Popatrzmy na naszą tętnicę. Nie wiem, czy wiesz, ale w tętnicy powstają mikropęknięcia, takie, takie rany jakby w tętnicy, które natychmiast nasze ciało chce zasklepić. I wtedy potrzebujemy do zasklepienia takiej rany cholesterolu, pobierany jest też wapń i taka forma kolagenu, który to wszystko razem połączy. I powstaje w tym miejscu, gdzie powstała rana, powstaje po prostu zasklepienie. To zasklepienie powstaje na tyle duże, żeby się upewnić, że tutaj nie będzie żadnych wycieków, że tu wszystko zostanie zasklepione, czyli to sklepienie powstaje dużo większe niż powstaje rana tak naprawdę. W momencie, kiedy jemy to, co jemy, czyli w taki sposób, jaki zaadoptowaliśmy przez ostatnie sto lat, takich ran w naszych tętnicach powstaje bardzo dużo. Kiedy powstają takie rany w tętnicach, jedna obok drugiej, tu następna załóżmy rana powstała, tu następny będzie, tutaj następna rana powstała, następne zasklepienie powstanie, tętnice zaczynają się zwężać, nie ma tam przepływu krwi, podnosi się ciśnienie, ale w tym samym czasie podnosi się cholesterol, powstaje tak zwany, yy, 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 powstają problemy, które nam się leczy, a tak naprawdę nie idzie się do źródła problemu, tam gdzie ten problem powstaje. Czyli powstaje rana, powstaje ubytek, powstaje zapalenie w tym miejscu, jest to sygnał dla naszego ciała, że jest tam problem. Mamy wtedy podwyższony cholesterol i przez to skup- na tym skupialiśmy się przez ostatnie dwadzieścia lat w medycynie, aby obniżyć cholesterol, obniżyć cholesterol za wszelką cenę, a to nie jest ten zły facet. To nie jest problem cholesterolu w naszym organizmie. Powstaje miażdżyca, powstaje zator, ten zator po prostu powoduje później zawał, zablokowanie twojego serca na jakimś słabym objawem to będzie arytmia, uszkodzone serce i twój układ krwionośny czy mózg zostanie po prostu, będziesz miał, mieć udar czy, czy wylew. I to jest cały problem, ale co zauważono, że kiedy osobom obniży się spożywanie olejów omega sześć, a wprowadzi się nieco więcej omega trzy, żeby zbalansować tutaj tą sytuację, po, powstaje mniej problemów z zapaleniami w tętnicach, powstaje również, y, y, nie ma tego problemu zapaleń i ten cholesterol nie idzie tak bardzo do góry.
To są bardzo dokładne, dokładne, szczegółowe badania, nad którymi nie chcę się rozwijać, bo nasz projekt nie na tym polega, żeby Ci omówić dokładnie, jakie tam były stosunki i tak dalej. To, co jest najważniejsze, potrzebujemy dużo mniej olejów omega sześć, a dużo więcej omega trzy lub trochę więcej. Gdzie jest dużo omega trzy? Przede wszystkim w ciemnych roślinach. Ciemne rośliny, liście ciemne, dlatego w naszych sokach zawsze polecamy, żeby to był jarmuż, żeby to były ciemne rośliny, ponieważ tam są pewne ilości omega trzy. Orzechy włoskie, ale też dopiero namoczone. Orzechy włoskie, jeśli teraz dopadniesz do orzechów włoskich, zaczniesz je zjadać, żeby dostarczyć sobie dużo więcej omega trzy, to nie przyswoisz tych orzechów, bo będą pewne problemy na drodze, które napotkasz, które twój organizm napotka i nie poradzi sobie z tymi orzechami. Przede wszystkim potrzeba je namoczyć, trzeba się pozbyć inhibitorów wzrostu. Po drugie, potrzebujemy zadbać o nasz pęcherzyk żółciowy, żeby było wystarczająco żółci, żeby można było pobierać te elementy z naszego pokarmu. Następne to będą nasiona konopi i nasiona lnu i olej z lnu. Olej z lnu, numer jeden na świecie, składnik, ma najwięcej omega trzy w sobie. To był jedyny dopuszczalny przez doktora Gersona olej w terapii Gersona. Tak naprawdę olej z lnu, niektórzy z Was będą znali to jako olej budwi, budwik, tak? Budwikowy. Ale jest kilka problemów, jeśli chodzi o nasiona lnu. Pomimo tego, że mają najwięcej tego omega trzy w sobie, one są bardzo ładnie zabezpieczone przez naturę. Są w takiej skorupce, której nie jesteśmy sta- w stanie yy, yy, przyswoić czy trawić. W momencie, kiedy zjesz takie zwykłe nasiona lnu, one po prostu przelecą przez twój układ pokarmowy i będziesz mógł je znaleźć po prostu w toalecie. Potrzeba się do nich dostać. Można dostać się w dwojaki sposób. Jeden z nich to jest mielenie nasion lnu, do czego Cię bardzo mocno zachęcam, bo to będzie preferowany sposób dostarczania właśnie tego omega trzy. Preferowany sposób, ponieważ możesz sobie na świeżo zmielić te nasiona lnu. Dwie łyżki dziennie wystarczy Ci. Po prostu zmiel sobie w młynku, dodaj to sobie do szejka, czy po prostu zjedz. W ten sposób ten olej, który tam powstanie, jak również wartość taka, moc tego, tych, tego omega trzy nie straci na swojej wartości. Będziesz mógł sobie to wszystko przyswoić. Jak masz taką możliwość, to olej również wyciskany na zimno. Ale problemem oleju z lnu wyciskanego na zimno jest to, że on bardzo szybko się utlenia. I jeśli nie masz dostępu do oleju, który jest wyciskany na zimno przez kogoś w jakiejś małej manufakturze, gdzie on ten olej po wyciśnięciu zabezpiecza w ciemnej butelce, wkłada go do lodówki, jeszcze dodatkowo wkłada w steropian. Jeśli nie ma, nie dostarcza ci takiego oleju w steropianie i ty nie trzymasz oleju w lodówce, to wręcz przeciwnie, olej lniany również zawiera omega sześć i wtedy te omega sześć będzie bardziej wpływało na Ciebie niż te korzyści wynikające z omega trzy. Dlatego to jest bardzo ważne, że kupowanie takiego zwykłego oleju z lnu z, prosto z supermarketu, z półki i zażywanie go nie jest dla nas korzystne. Najbardziej korzystne w takim wypadku będą nasiona lnu, które będziemy mielić. I wtedy, w momencie, kiedy ten omega trzy się pojawi, a wcześniej zlikwidujesz te rzeczy, do których zachęcamy Cię od samego początku, czyli zlikwidujesz smażenie, pieczenie, duszenie, gotowanie, do których używasz tych olejów, które zawierają bardzo dużo omega sześć, ale w zasadzie po co jeszcze to robimy? Po co smażymy, pieczymy i duszemy, dusimy nasze potrawy? I jakie to są potrawy? Przede wszystkim mięsa. Mięsa i ryby. Bo czy ktoś z nas je mięso czy rybę na surowo? Raczej nie, prawda? Są jakieś wyjątki, niektórzy się wygłupiają, robią jakieś anegdoty na internecie i jedzą na surowo zwierzęta. Natomiast nikt, taki powiedzmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkości nie robi tego. Mówi się, że, naj, że bardzo dużo omega trzy jest również w zwierzętach. Natomiast smażąc je w tych olejach, nie dość, że zabijamy te omega trzy, które tam jest, to jeszcze dostarczamy sobie bardzo dużo omega sześć. I to jest takie błędne koło. Ktoś Ciebie zachęca do jedzenia zwierząt na przykład na internecie, bo mówi, że tam jest dużo omega trzy. Załóżmy ryby. Ale nie powie Ci, że żeby zjeść tą rybę, to pewnie użyjesz któryś z olejów, który podniesie Ci omega sześć do góry. I co z tego, że omegi trzy dostarczysz sobie trochę z tej ryby? Plus oczywiście wszystkie składniki, które pływają w morzu, czyli różnego rodzaju metale ciężkie i wszelkie zanieczyszczenia, które ryba zjada czy wchłania do swojego ciała. Dostarczysz niby sobie omega trzy, ale w tym samym czasie dowalisz sobie omegi sześć, sześć przez to, że będziesz to smażyć. Dlatego bardzo mocno Cię zachęcamy do tego, żeby po prostu zwrócić się w kierunku pokarmów, których nie trzeba smażyć, których nie trzeba piec. I tutaj takie, o których wcześniej już powiedziałem. Podsumowując to wszystko, mam nadzieję, że to było wartościowe. Podsumowując to wszystko, problem nie leży w za małej ilości omega trzy. Problem wcale tam nie leży. Problem leży w tym, że za dużo omega sześć spożywamy. I tutaj również osoby, które przechodzą na dietę tak zwaną wegańską, dalej siedzą w y, olbrzymiej ilości omega sześć. Dalej to jest smażenie, dalej to jest pieczenie, dalej to jest spożywanie y, y, pokarmów różnego rodzaju, które powodują zapalenia w naszych organizmach. Nie wystarczy wtedy dostarczenie sobie dwóch łyżek oleju lnianego dziennie, żeby zbalansować tą różnicę. Dlatego zachęcamy Cię, żebyś zwrócił się w kierunku witarianizmu, żebyś popatrzył na dużo większą ilość pokarmów nieprzetworzonych, do których nie będziesz musiał używać tych olejów, które powodują zapalenia w Twoim organizmie. Ale teraz co zrobić? A jeśli masz problemy z miażdżycą, jeśli masz problemy, no da, załóżmy tak, masz wysoki cholesterol, masz przy okazji cukrzycę, masz wysokie ciśnienie, to na pewno w Twoim organizmie są zwężone tętnice. Na pewno w Twoim organizmie powstają stany zapalne. Na pewno przez wiele lat spożywałeś za dużo omega sześć, a za mało omega trzy. Jak również spożywałeś bardzo dużo cukru i węglowodanów.
które powstają ze zbóż czy z alkoholu. Jeśli te pokarmy były w Twoim życiu, to potrzebujesz to jak najszybciej zmienić. I jeśli chcesz dalej, jeśli nie chcesz bać, paść ofiarą statystyk, przede wszystkim zero cukru, węglowodanów ze zbóż i alkoholu. Dwie łyżki dziennie lnu, czy to właśnie będzie mielone w młynku, czy to będzie olej, o którym wcześniej mówiłem. Zero pieczenia i smażenia, bo właśnie w pieczeniu i smażeniu będzie bardzo dużo składników, które będą niszczyć również dodatkowo jeszcze, oprócz właśnie węglowodanów, które powodują ten pierw-, pierwotny problem. Węglowodany powodują pierwotny problem w tętnicach. One powodują właśnie te rany w tętnicach. Później pojawia się omega sześć i tak dalej. Powstaje mnóstwo stanów zapalnych, bo omega sześć tak naprawdę jest do zapaleń, do stanów zapalnych, dlatego potrzebujemy omega trzy jeden i omega sześć jeden, taki stosunek jeden do jednego, bo potrzebujemy w pewnych momentach w naszym organizmie wychowa-, wykonać stany zapalne, a w pewnym momencie zagasić stany zapalne, ale ten stosunek musi być jeden do jednego. Jeśli jest dwadzieścia omega sześć, a tylko jeden omega trzy, to stany zapalne cały czas będą w twoim organizmie i będziesz cały czas chorował z tego tytułu. Dlatego zero pieczenia i smażenia. Za, bardzo mocno Cię do, do tego zachęcam. Następne to będzie sokoterapia, zielone liście, ponieważ w ten sposób będziesz mógł zacząć goić te rany w swoich tętnicach. Będziesz mógł likwidować zapalenia i będziesz mógł zdrowieć. Problemem twoim nie jest wysokie ciśnienie, problemem twoim nie jest cholesterol, problemem twoim nie jest cukrzyca, problemem jest to, co robisz, że powoduje te objawy. I nie ma tutaj magicznej pigułki. Tutaj nie jest coś takiego, że teraz Mariusz powiedział, że trzeba teraz olej z lnu jeść. I nic nie zmienię, tylko dwie łyżki oleju z lnu będę sobie codziennie dodawać do jedzenia. To ci nic nie da. Od początku powtarzamy, że tak naprawdę problemem nie jest to, co wziąć, żeby uleczyć swoją chorobę, ale problemem jest to, co przestać robić, żeby się uleczyć. Co przestać robić, co powoduje problemy? To tak jak powiedziałem na samym początku, naukowcy patrzą na wyniki badań i mówią, że osoby, które miały za wysoko, za dużo omega sześć w stosunku do omega trzy, miały dużo więcej zawałów, miały dużo więcej problemów. I powiedziano, trzeba zwiększyć ilość omega trzy. A co ty na to, żeby zmniejszyć omega sześć? Przecież to takie proste. Za dużo omega sześć. sto lat temu wprowadzono oleje do smażenia. Zaczęto smażyć, zaczęto y, kuchcić, pichcić, zrobiono, zrobiono fast foody i zaczęto nas w ten sposób zabijać. I na całym świecie się tak dzieje. Polska nie jest tutaj wyjątkiem, bo na całym świecie choroby układu krążenia, zawały, udary i tak dalej dziesiątkują populację. Być może komuś jest to na rękę, być może y, niektórzy nie rozumieją y, z tych stosunków, być może niektórzy mają inne cele do zrealizowania i bardzo im na tym zależy, żebyśmy smażyli, piecze, pie, pie, piekli dalej.
Chociażby po to, żeby sprzedawać nam mięso, które jest tak naprawdę, z tego co udało nam się ustalić, zbędne dla naszego organizmu. Tak w zasadzie nic z tego nie czerpiemy, a zabijając je i e, zabijając je później w głębokim ogniu, e, na oleju i tak dalej, dodatkowo dostarczamy sobie zapaleń i w ten sposób powodujemy dużo problemów. Zapraszam Ciebie bardzo mocno na te trzy spotkania, które z nami, e, przed nami. Pierwsze to już w tym, w tym tygodniu, w ten weekend na Harmonii Kosmosu będę mówił o hiperwitaminozie, będę mówił, w jaki sposób doprowadzić swoje ciało do homeostazy, nie zażywając suplementów, nie biorąc leków, a doprowadzając swoje ciało do funkcjonowania. To w piątek, a w sobotę będę mówił, w jaki sposób zapobiec insulinooporności, tak, napra- tak naprawdę temu problemowi, temu zaczątkowi, temu zalążkowi wszelkich chorób cywilizacyjnych, cywilizacyjnych w tym momencie na świecie. Później mamy Witariadę dwunastego czternastego lipca, nie mogę się już doczekać, i Surowe Życie dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego września. Zaczyna się okres wakacyjny, my również wyjeżdżamy z Hiszpanii, jedziemy między innymi właśnie do Polski po to, żeby się z Wami spotkać. Mamy nadzieję, że pomagamy Wam bardzo mocno. Jeśli tak, piszcie do nas. Te wszystkie komentarze, te wszystkie podziękowania, te wszystkie przed i po pomagają innym w tym, żeby zobaczyć, że to wszystko działa. Pomagają w tym, żebyśmy mogli zmienić status quo. Pomagają w tym, żeby Polacy przestali szukać leków i leczenia, a skupili się na przyczynach i skupili się na tym, co mają przestać robić, aby wyzdrowieć. Mam nadzieję, że jakość była ok. Dużo było ruchów moimi rękoma. Jak widzisz, jestem jak zwykle podekscytowany tymi naszymi live'ami. Uwielbiam je z Wami robić. Mam nadzieję, że jakość w Polsce filmów będzie dużo lepsza i będziemy się widzieć. To tyle na dzisiaj. Cudownego dnia. Trzymaj się ciepło. Cześć!
Fajnie, że tu jesteś. Czy słyszałeś już o Witariadzie? Przygotowaliśmy specjalne spotkanie Witariada. Miejsce, w którym się spotykamy, to jest Serock ko- koło Warszawy, nad Zalewem Zegrzyńskim. Wspaniałe miejsce, wspaniały ośrodek. Nie może Ciebie tam razem z nami zabraknąć. Co jeszcze mogę Ci powiedzieć? Przygotuj się na wspaniałą zabawę. Wspaniała zabawa, trzy dni wspaniałej zabawy z ludźmi podobnie myślącymi jak my. Kolory, zapachy, smaki, muzyka, taniec, konkursy, zabawa. Poznajmy się, zbliżmy się razem jako społeczność. Poznajmy się również pod kątem naszych korzeni. Poznajmy historię Słowian, ludzi pierwszych, naszych praprzodków, którzy byli na tych terenach, co robili, jak robili, jak się zachowywali, dlaczego się o nich nie uczymy. Więcej informacji znajdziesz na naszych stronach. Mam nadzieję, że będziesz razem z nami. Do zobaczenia. dwunastego, trzynastego, czternastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Witariada. Cześć!